Wiecie co, mam problem, siedzę tutaj w tej zasranej piramidzie dobry tydzień i nie dałem rady jeszcze rozszyfrować tych bazgrołów ze ściany. Pomożecie dla mnie? Jeśli macie pomysł, co to może znaczyć, napiszcie w komentarzu. Bo inaczej zostanę tutaj na wieki. A jeśli wiecie, co to znaczy, ale nie chciało wam się wysilić, to ta sekwencja hieroglifów pokazuje, jaka klątwa na was spadnie. Bardzo dziękuję chuju za obejrzenie kurwa do końca tych pierdzielonych wypocin, udanego dnia ci życzę wieśniaku i jeszcze zarapuję mefedron to szmata suki nie chcę znać jebać może z kurwą ruszę jeśli zajdzie potrzeba, a na razie to zlewam jebać czegoś się spodziewał, że tutaj zginę pupupu nie ten rocznik skurwysynie farszem nabijam cukinie jeśli bit byłby cukinion ding tung nie pojedziesz tą findą.